Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging on myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah. You always make me feel like, oh yeah. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out of my mind. I just can't stop thinking about you. All that I crave when you're away, nights are sleepless. Do we need space? Yeah, maybe a break. Boy, you're my weakness. Giving we take, the love that we make, it's my favorite drug. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging on myself, asking.
Wynalazłam te trzy produkty i zawsze je używam, kiedy myję włosy. Świetnie mi się one spisują. To jest Heat Protection, czyli ochrona przed ciepłem. Ważne jest, żeby używać te produkty, zwłaszcza kiedy się suszy włosy albo prostuje. Tutaj mam taki leave-in conditioner i słuchajcie, to sprawia, że moje włosy są mięciutkie, jak takie włosy bobasa. Tak mięciutkie i tak ładnie pachną. To jest taki delikatny zapach, ale bardzo przyjemny. Także to jest to. I ostatni produkt, później jeszcze używam tam olejku na włosy, a to jest ostatni produkt. Na razie kupiłam sobie takie małe opakowanko, żeby wypróbować, bo nie jest to najtańsze. W sumie żaden z tych produktów nie jest jakiś najtańszy, ale jeśli chodzi o ochronę przed ciepłem, na pewno coś sobie kupcie, jeśli nie macie i używacie ciepła podczas stylizowania włosów, aby chronić te włosy. Więc tak, wracając do tego, to się nazywa Dream Coat Supernatural Spray. I to jest napisane Magically Transforms Texture i Amazing Humidity Proofing Powers. Ogólnie to powoduje, że moje włosy są tak gładkie. I z racji tego, że mieszkam na Florydzie w Miami, no to mamy bardzo dużą wilgoć, więc nawet jeśli sobie stylizowałam włosy, to one szybko się troszeczkę puszyły. Moje włosy z natury są bardzo przyjazne w <laughs> użytkowaniu.
I one mi się aż tak nie puszą, ale jednak wiecie, gdzieś bym może wyprostowała albo właśnie suszę na szczotkę i tylko wyjdę na dwór, pobędę cały dzień i już widzę, że te włosy są takie, wiecie, wszędzie po prostu. A to utrzymuje je właśnie w takim ładnym, gładkim stanie, więc to też bardzo polecam. Wszystkie te produkty wrzucę linki w opisie, żebyście mogli sobie znaleźć. I tak jak mówię, jeśli te produkty są na przykład za drogie, ale zawsze możecie sobie poczytać jakieś składniki, które są w tych produktach, albo znaleźć jakieś odpowiedniki. Ogólnie nie wiem, w jakiej kolejności powinnam używać te produkty, więc robię to intuicyjnie. <laughs> Najpierw nakładam odżywkę, później nakładam ochronę przed ciepłem i na sam koniec to, ponieważ tu jest napisane, że po nałożeniu, aby aktywować ten produkt, trzeba właśnie użyć ciepła i tension. Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Nareszcie mogę się z Wami tak normalnie przywitać, bo wcześniej nie chciałam wybudzać moich współlokatorek moim głosem, bo jednak ja się budzę o 6 rano, a one nie wiem o której, ale wydaje mi się, że jeszcze śpią, a jest chyba jakaś siódma, jest 7:41 w tym momencie. Ale tak, zabieram Was dzisiaj do spędzenia dnia ze mną. Jest to taki mój zwykły, typowy dzień studencki tutaj na studiach w Miami na Florydzie. Mam dzisiaj jedne zajęcia, które są od 16 do 21, 5 godzin, ale są to bardzo ciekawe i fajne zajęcia, takie praktyczne. Będziemy jechać z tego kampusu, tu gdzie ja mieszkam, to jest główny kampus. Będziemy jechać na inny kampus, na którym kiedyś mieszkałam i tam właśnie mam te zajęcia, ponieważ tam jest głównie mój kierunek. Mieszkam tutaj, ponieważ jednak ten kampus jest większy, więcej tu się dzieje, więcej moich znajomych tu jest, plus Tomas, mój chłopak, mieszka dosłownie po drugiej stronie ulicy, więc wybrałam, aby mieszkać na tym kampusie w tym roku. Ale tak, więc są te zajęcia, są one bardzo fajne. Zobaczycie, na czym one polegają. Są to zajęcia takie kulinarne, bym powiedziała, więc zabiorę Was w ogóle do naszej olbrzymiej takiej kuchni, takiej naprawdę solidnej, bardzo profesjonalnej kuchni, w której akurat ja, moją rolą jest zrobienie bruschetty. <laughs> Ogólnie o godzinie 18 mamy serwis, czyli przychodzą goście, którzy zapłacili, żeby przyjść do tej restauracji, ponieważ właśnie w budynku, w którym mam zajęcia, mamy w ogóle restaurację z barem, z miejscem, gdzie robimy kawę, z tą kuchnią, więc to jest dosłownie, zajęcia polegają na tym, że prowadzimy restaurację. Cała nasza klasa prowadzi restaurację od samego początku, od rozkładania stołów, po obrusy, po robienie koktajli, po przygotowywanie się, po zapamiętywanie menu, po przygotowywanie jedzenia, później gotowanie tego jedzenia, serwowanie go, noszenie, wszystko. Więc są to bardzo fajne zajęcia, bardzo dużo się w nich uczę i ta restauracja jest... Już nie będę chodzić w detale, ale ogólnie, wiecie, jak się pójdzie do restauracji, gdzie jest biały obrus, to serwis, czyli to, jak ludzie będą ciebie obsługiwać, tak to mogę powiedzieć, jest bardzo na wysokim poziomie i właśnie tego nas uczą i właśnie w taki sposób obsługujemy gości.
Więc te zajęcia mam dopiero na 16, co oznacza, że o 14:30 już muszę wyjść z domu. 14:40, aby dojść na busa naszego FIU, właśnie uniwersyteckiego, i będę godzinę jechać tym busem na ten drugi kampus. I tam zajęcia się zaczynają o 16 do 21, więc tak naprawdę mam na razie czas do 14:30. O 9 mam moje prywatne zajęcia z hiszpańskiego, ponieważ jest to mój cel, nauczyć się hiszpańskiego. Zawsze to było moje marzenie. Najpierw chciałam się nauczyć mówić płynnie po angielsku i wtedy chciałam zacząć uczyć hiszpańskiego, ponieważ z racji tego, że jestem z Białej Podlaskiej, to w gimnazjum moim drugim językiem, nie, czy to już byłby trzeci język? Moim trzecim językiem był rosyjski. Nigdy się tak naprawdę nie uczyłam hiszpańskiego, a jednak jest to bardzo przydatny język i w ogóle bardzo mi się podoba, jak on brzmi. Więc zawsze było to moje marzenie, żeby się nauczyć właśnie mówić płynnie, więc wzięłam sprawę w swoje ręce i mam prywatne zajęcia, mam je raz w tygodniu. Można powiedzieć, że dopiero co zaczęłam, więc nie umiem jakoś dużo, umiem bardzo mało, <laughs> zacznijmy od tego, umiem bardzo mało, ale robimy to. A zwłaszcza tutaj, jak mieszkam w Miami, wszyscy potrafią mówić po hiszpańsku, więc The Universe postawił mnie w dobrym miejscu, aby mnie popchnąć do tego, żeby się uczyć. Przyszła paczka! Pan mi przyniósł właśnie paczkę z Amazonu i w ogóle słuchajcie, to są Stany, to jest niesamowite. Wszyscy tutaj ciągle zamawiają rzeczy z Amazonu, prawda? I wyobraźcie sobie, to ile razy ja zamawiam coś z Amazonu i ja widzę, że ta paczka mi przyjdzie jeszcze dzisiaj, to się dzieje co chwilę. A jeśli nie dzisiaj, to mi przyjdzie po nocy. Typu ja sobie siedzę, zamawiam coś wieczorem i ja widzę, że już jutro rano, pomiędzy na przykład 5 a 7 rano przyjdzie mi paczka. Plus jeszcze mój budynek współpracuje z taką firmą, która po prostu zbiera wszystkie paczki, czyli wszyscy ludzie, którzy mieszkają w tym budynku, zamawiają paczki na ich adres i wtedy oni mi dają, wysyłają SMS-a, powiadomienie mam, że przyszła paczka i wybierz, kiedy chcesz, żeby ci ona przyszła, żeby ci ktoś przyniósł tą paczkę pod twoje drzwi. Wyobrażacie to sobie? Więc ja na przykład sobie siedzę wieczorem, tak, myślę, o, potrzebuję, nie wiem, albo tak jak to, prezent dla Tomasa. W ogóle to jest prezent dla Tomasa. <laughs> Ja widzę, okej, będzie jutro. No i dostaję SMS-a następnego dnia, tak, że o, jest paczka, ja sobie wybieram, czy ja chcę dzisiaj, o tej godzinie, czy jutro, czy za tydzień, żeby mi przynieśli dopiero. Więc wiecie, zamawiam coś przy laptopie tutaj i na przykład następnego dnia już to mam pod drzwiami. Niesamowite, no to są Stany. Ale tak, więc jest to paczka z prezentem dla Tomasa, ponieważ w tą niedzielę będzie nasza 1,5 roku rocznica. Półtora roczna rocznica? Półtora roku rocznica? <laughs> Nie wiem. Więc chciałam coś małego mu kupić i przyszło to.
O, a to są jeszcze moje zakreślacze. Więc Tomas ma taki plecak worek, prawda, na takich sznurkach. I on już jest taki trochę zużyty, więc pomyślałam, że kupię mu po prostu coś lepszego, coś nowszego.
Dlatego, że ja go jeszcze nie ściągnęłam tutaj na górze.
I teraz nie chciałam mu dawać samego plecaka, więc chcę coś włożyć do tego plecaka. I mój chłopak właśnie mi od jakiegoś czasu wspominał o tej takiej maszynie. Teraz wam pokażę. O, takiej maszynie do masowania, prawda? To jest taka kulka i to się włącza i ona tak się rusza i wtedy ci rozmasowuje twoje mięśnie. Zamówiłam sobie zdjęcia, żeby zostały wywołane i odebrałam je z CVS już kilka dni temu i po prostu leży to u mnie na tym krześle i muszę to w końcu ogarnąć, bo się ociągam. W ogóle ci, co widzieli mój pierwszy vlog na tym kanale, to wiedzą, że te zdjęcia to są jeszcze zdjęcia, które wywołałam w Rossmannie w Polsce podczas mojego ostatniego tygodnia przed przeprowadzką i to już było 2 lata temu. Ja ten filmik nie tak dawno temu wstawiłam, bo ja dopiero zaczęłam ten kanał, więc ogólnie jeśli jesteście tutaj, Wam się podoba, jesteście ciekawi, jak wygląda moje życie tutaj w Miami, jako studentka, jako po prostu tak jak tutaj żyję, to zapraszam do subskrypcji, do dania łapki w górę, do komentarza. Pomaga to z algorytmami i do mojej motywacji, żebym dalej to nagrywała, ale nie planuję przestawać, także zapraszam. Ale tak, więc właśnie jeśli chcecie zobaczyć ten filmik, w którym wywołałam te zdjęcia, obejrzeć i zobaczyć, jak wyglądał mój ostatni tydzień w Polsce, moje przygotowywania, ostatnie spotkania ze znajomymi i tego typu rzeczy. Nie musicie teraz przeklikiwać do tego filmiku, ponieważ wrzucę Wam go na sam koniec tego vloga, więc na sam koniec będziecie mogli sobie po prostu kliknąć w ekran, bo tam się Wam on wyświetli.
Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget.
Po prostu ja uwielbiam zdjęcia, one tyle pokazują, tyle szczęścia, tyle wspomnień. Uwielbiam to tutaj z moimi <laughs> kolegami. Czy to jest mój chłopak? To jest nasz bardzo bliski <laughs> kolega. Tu się wygłupiamy. Tutaj jestem z moją przyjaciółką, jak byłyśmy na wakacjach w Majorce, jak rozbiłyśmy drinka i po prostu... No było śmiesznie, to też było na Majorce. Tutaj moja druga bardzo dobra koleżanka tutaj z Miami. To też było z Majorki. Tutaj moja kolejna przyjaciółka też z Białej Podlaskiej. Tutaj z Tomasem jesteśmy. To było w Argentynie, aczkolwiek to było po tej stronie, to było w Brazylii, bo to są te wodospady Iguazu. Tak to by chyba było po polsku. Tutaj jak byliśmy na pool party u kolegi. Tutaj jak byłam w Argentynie na święta z Tomasa rodziną. No i to jest mój piesek, który jest w białej. No i tutaj też Tomas na Halloween. No, aż się człowiek uśmiecha.
What is
Yeah, and basically you're just trying to like Yeah.
make a paste?
This looks beautiful. Guys, look at this. Mati made it. Mali.
Mali.
Yeah.
M-A-L-I.
Yeah.
Nice.
Literally. Now that I'm in Miami, yeah. <laughs> Oh, okay, that's fine.
Okay.
Okay, bye.
Goodbye. I'm just thinking, I don't know what I'm doing here, but I'm just looking busy. Right.
Oh yeah, well, that helped me.
Oh.
Who's being the superstore influencer right now?
Malwina.
Hi, hello, my name is Mia. Yeah, it's always about me, if you guys don't know. Always.
Dzień dobry, jak się masz?
Co robisz?
Co ty robisz?
Oh, that's crazy. So random though.
Babushka.
Babushka, that is Russian, okay?
It's Polish too.
No, it's babcia.
What?
Babcia.
Babcia?
Babcia.
Babcia?
Babcia.
Grandmother?
Cia.
In Polish?
Yeah.
Babcia?
Babcia.
Babcia.
Yeah.
Not babushka?
No babushka.
Rozumiesz po polsku?
Steak and cream. That's him? Yeah, like the steak we had last year. Guys. Like right now, yeah. Where? Yeah, you can finish cutting that tomato, but yeah.
Are you making it? Are you the one? <laughs> You look so cute.
I made a big old mess, as you can see.
Wow. An actual cook. That's what it is. Oh my goodness.
Oh my god, you got me stressed out.
<laughs> What if I'm actually not doing a good job? <laughs> And people are like, what?
Mommy?
Yeah?
Do I just put them together?
Remember, do you remember the folding thing?
Just put them together like this?
Wait, I'm almost done. Yay! Okay, thank you so much.
For the vlog.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ale idę właśnie na busa. Miałam wracać ze znajomymi, ale jeszcze rozmawiały i w ogóle ja już chcę do domu. Ja już chcę do domu, jestem śpiąca, zmęczona, więc no może się nawet zdrzemnę w tym busie. Dobrze, kochani, jestem już na moim kampusie. Idę do mieszkania i postanowiłam, że tutaj zakończę tego vloga. Jestem zmęczona, ale tak, mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało, że zobaczyliście coś ciekawego. I tak, jeśli Wam się podobało, to zdecydowanie dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie komentarz, ponieważ jest to nowy kanał, więc każda z tych rzeczy ma tak naprawdę bardzo dużą moc i bardzo to działa w algorytmie i pomaga mi i w ogóle nam. I tak, jeśli chcecie więcej takiego kontentu i Wam się to podoba, to na pewno zostawcie ślad. I tak, lecę do domu i do zobaczenia w następnym vlogu. Buziaki, kocham Was.
Asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you always make me feel like, oh yeah. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going.